Siema Dawidzie, mój kochany misiaczku. Witamy cię tutaj właśnie, jak możesz zobaczyć, tam w rogu jest generalnie tutaj pokazany taki wyświetlacz. Mamy tutaj oczywiście, jak widać, 2137, standardowe nazewnictwo działającego wyświetlacza. Jest to liczba, która pojawia się wtedy, bo generalnie chciałeś, żebym ci wytłumaczyła, jak to wszystko działa tutaj, nie? No jakby od tego się tutaj wszystko, prawda, zaczęło. No to stwierdziłam, no dobra, no to ci nagram, no to nie ma problemu, nie? No to ci pokażę. Generalnie mamy tutaj, prawda, ten tryb jakby pierwszy, czyli mamy tryb, w którym mamy wyświetlanie tylko bitowe tutaj. Tutaj mamy, że pierwsza liczba, czyli to tam była taka duża. Tutaj mamy dodać, taka malutka liczba tutaj, nie na samej górze. No i po prostu klikamy sobie, czyli pierwsza, czyli to jest 8 plus 1, czyli w skrócie klikamy dodaj i będzie 9. Brawo! Wygraliśmy. Jesteśmy super. I tak dalej. No i to tak działa. No a jak klikniemy oba przyciski, to są takie iksiki i tutaj mamy 8. Tutaj mamy dodać, tutaj mamy 1, bo to jest ten drugi wyświetlacz, już teraz się tutaj te bity nie wyświetlają. Jest 8 dodać 1. Jak chcemy na przykład zrobić odjąć, no to klikamy odjąć. Mamy teraz minus tutaj wyświetlone 1, czyli 8 odjąć 1. Klikamy dodaj, jakby no odaj mi i mamy 7. Czyli w skrócie działa. No i chciałeś, żebym ci to wytłumaczyła, no to zacznijmy może po kolei. O co tu w ogóle chodzi? Zanim wyświetlacz działał, zanim w ogóle wyświetlił cokolwiek, bo na początku jest czarny, to trzeba było podłączyć tutaj takie uziemienie i taki kabelek. I trzeba było ogarnąć, jak w ogóle wyświetlić na nim cokolwiek, czyli żeby cokolwiek się to zmieniło. No i co? No i zaczęliśmy macać, nie? O. No tutaj się nic nie chce wyświetlać. No jak widzisz, no to tutaj jak coś dotknę, to w końcu coś tam zaczyna, coś się telepać. Ale to jakoś słabo widać, widzę. O. Coś tu mrugło. To było bardziej ekscytujące, bo ten wyświetlacz po prostu nic nie wyświetlał. Bo teraz wyświetla aż za dużo. Może trzeba to zatrzymać program w sumie. To też jest pewne rozwiązanie. A tutaj jest ten program.
No, trzeba włączyć, bo to jest ten twój program, co mi wysłałeś tam Radziowi. No to ten program właśnie tak trochę coś nie działał, bo widzisz, tutaj jest no tak 50 błędów może, nie wiem, może mniej, ciężko mi powiedzieć. Ale bardzo cudowne, starasz się, to jest najlepsze, to jest najważniejsze w tym życiu. Bo jak się człowiek nie stara, to chuja osiągnie. A jak się stara, to osiągnie może też nic, ale przynajmniej się stara, a więc jest super. Kurde, open workspace. Tutaj trzeba cofnąć, cofnąć, cofnąć. No i tutaj jest ten kalkulatorek działający. No i klikamy kalkulatorek działający. Zamykamy to. Yes. Co? Wypad stary. No, ale generalnie chodzi o to, że to są te dwa klocki. Jak my wyświetlimy sobie te klocki, bo te klocki są gdzieś tutaj, to możemy sobie wyświetlić tego datasheeta, który tutaj będzie się nam, prawda, pojawi. I on jest super, bo on tutaj nam pokazuje, jak bardzo mamy przejebane. Właśnie, tutaj, bo ja pewnie trochę coś mogę zasłaniać tutaj. Przybliżmy tutaj się temu. Patrz na to, to jest ten nasz wyświetlacz. I ten nasz wyświetlacz tutaj. On jest podłączony takimi kabelkami do takich dwóch klocków. Te dwa kabelki to są właśnie te dwa klocki tutaj. I one mają nóżki. I one jakoś działają. I jak ja to zobaczyłam, to ja byłam po prostu rozjebana. Ja nie wiedziałam, co się dzieje. Ja pomyślałam, no to mam przejebane. Po prostu. No i patrzę tutaj jakaś, widzę tutaj siódemka skreślona na szóstkę. Tu jakieś są te. Tu są jeszcze więcej jest tego, no to ja nie wiem, to znajduję Turasa, nie? Znajduję Turasa. Turas zechciał mi powiedzieć parę rzeczy. Bo się okazuje, że ta liczba tutaj, how to cascade, taka liczba, to jest to samo, co how to cascade, taka liczba tutaj. To jest ta sama liczba. Tylko że jakieś tam na początku się różnią. Ale generalnie gość zaczął gadać.
Before watching this video, basic things about IC7455.
I on zaczął pokazywać, że on tu klika i a ja go zamknę, bo on drze ryjca. No i on generalnie tutaj klika sobie, tu ma te klocki te podpięte, nie? W tych miejscach. No i on tam gada, on gada. I ja patrzę, że on tu podpina. Ja widzę tu jakieś liczby. I ja zaczynam widzieć, że te liczby mają trochę coś wspólnego z tymi liczbami, bo to jest 14, 11, 12. A to są, prawda, 14, 11 i 12. I on to ma podpięte.
Że do 5 V jest 16 i 10 i tutaj do 5 V jest 16 i 10, to się zaczyna zgadzać wszystko. Turas ma rację. Turas nie umie robić tylko kebaba, ale też umie podłączyć te przestawne, te jakieś klocki. I on je podłącza. No i on tam podłącza i podłącza. Ja tam to patrzę. Jestem zdezorientowana kompletnie. To jest podpięte do tego. On potem zaczyna klikać te guziki, się orientuje, że te guziki mają trochę coś wspólnego z tym. Zamknijmy go. Ma to data in. Tak to jak się temu przyjrzymy, to jest data in i to jest port D3. Tutaj mamy SHCP i to jest port C3, żeby się nie zmylić, bo tam jest ten C3. I mamy tutaj STCP, czyli ten trzeci guzik i to jest G0. I generalnie fajnie, fajnie, super. Wszystko już powinno działać, nie? A więc bierzemy nasz programik i zaczynamy, kurde, definiować, nie? Tutaj porty, D3, tam jak było, nie? Tutaj C3, tutaj G0, super, nie? Wszystko powinno działać w końcu, no bo mamy te guziki, my tam je włączamy i się okazuje, że chuja nie działa tak naprawdę. Wszystko nie działa. Potem tam już się namęczyliśmy i tutaj nie ma co tutaj jakoś tam kombinować, ale się okazuje, że te guziki w końcu to trzeba jakoś kliknąć w odpowiedniej kolejności. I trzeba na początku wcisnąć guzik data inu i data in musi być na high'u akurat. Ale się okazuje, że on musi być na high'u tylko i wyłącznie na tych pierwszych bitach, bo następne bity mają być już na low. Jakby, że te wartości A, B, C, D, F, G, H, czyli te, które definiują, jak wygląda liczba, mają być na low, a te, które mają być, te, które chcemy zaznaczyć, żeby się odpaliły, to już muszą być na high. Czyli no 0 zapala, a jedynka zapala. Jakby chodzi o to, że to zależy, w którym miejscu. Tutaj ja to sobie rozpisałam. Też można to zobaczyć. Ciężko, ciężko to powiedzieć. O, ja tutaj może powiększę trochę. Trochę powiększę. No tutaj można zobaczyć, że tutaj na przykład ta jedynka, jeżeli chcemy na pierwszej pozycji włączyć jakąś liczbę, to ona ma być na high'u. A jeżeli mamy tutaj A, B, C, D, F, G, H, to tam mają być na low zapalone te rzeczy, a te zera to są tak naprawdę na low, w sensie to jest high, tam jest low, nieważne. To jest dużo trochę, to jest trochę dużo.
No i się jebałam z tym, no. Co mam powiedzieć? Na samym końcu trzeba po prostu jakby wybrać, czy my chcemy na low, czy na high, czy my chcemy je odpalić, czy gasić, a później trzeba to jakby zapisać następną liczbą, że my to jakby wrzucamy w kolejkę. No i jak już sobie powrzucamy to wszystko w kolejkę, czyli sobie wrzucamy, wrzucamy, najpierw jak wygląda liczba, potem wrzucamy, wrzucamy. A nie, bo tutaj jest pokazane, jak wyglądają liczby. Nie, tutaj jest else if, bo potem wybieramy, którą liczbę chcemy, a później dopiero wybieramy, na której pozycji chcemy, czyli na pierwszej, na drugiej, na trzeciej. Tutaj mamy, zapalamy na pierwszej, na drugiej, na trzeciej, na czwartej albo wszystkie naraz. I w końcu wyświetlamy na samym końcu. I tak to działa. Nie wiem, czy to cię zadowoliło w sumie, co ja powiedziałam tutaj. Tutaj jest jeszcze ten int to char, bo nie ma takich luksusów, żeby tutaj takie rzeczy były. Tutaj jest jakieś wyświetlanie, rzeczy się dzieją. Ale co najważniejsze? Najważniejsze z tego wszystkiego, bo ja już się nie będę produkować. Nie ma co. Powiem ci tak. Powiem ci tak. Słuchaj, jeżeli masz pasję, jeżeli czujesz, że jest fajnie i lubisz, jak się świecą numerki, to to jest najważniejsze w tym życiu. I nie ma rzeczy ważniejszej, bo jeżeli lubisz, jak coś się świeci, jak coś działa i lubisz to obcowanie z technologią, która jest zimna jak lód, a ty chcesz się odłączyć od rzeczywistości i troszeczkę się zamknąć w swojej jaskini i sobie posiedzieć, wgłębiając się w mechanikę, no to zajebiście. A więc szacun dla ciebie, <laughs> że ci się chciało, że się starałeś i w ogóle bomba, bomba. Alo, alo 520, kolorowe śliwki. Jeszcze włączę tutaj może na sam koniec. 2137. No i jest super. No i jest po prostu bombastycznie. No i wszystko pięknie działa. Pozdro, 602 kuma.